Często niewielkie i proste pomysły zdecydowanie pomagają nam w pracy. Tym razem chciałbym powiedzieć o niewielkim przyrządzie firmy Wera, dzięki któremu montaż elementów złącznych, a zwłaszcza wkrętów, np. w drewniane konstrukcje, staje się znacznie prostszy i łatwiejszy. Jest to niewielkich rozmiarów przyrząd wykonany z tworzywa sztucznego, składający się z dwóch części. Z gumowej tulei, którą nakładamy na trzpień wkrętaka, oraz uchwytu z dwoma łapkami, które przytrzymują montowany wkręt podczas pracy. Przyrząd w bardzo prosty sposób nakładamy na wkrętak warsztatowy. Może to być wkrętak o różnych średnicach, różnych rozmiarach, a z kolei montowany element wkręt wkładamy między łapki uchwytu a część roboczą wkrętaka. Dzięki temu wkręt jest przytrzymywany podczas pracy wkrętakiem, a zmiana pozycji wkrętaka w różnych płaszczyznach nie powoduje, iż jest on gubiony. Podczas pracy, kiedy łeb wkręta dotyka powierzchni materiału, w którego mocujemy, łapki przyrządu automatycznie otwierają się, pozwalając na swobodne zdjęcie wkrętaka z zamontowanego wkrętu. Przyrząd jest bardzo prosty i jego zaletą jest to, że pasuje do wkrętaków o różnych średnicach i o różnych końcówkach roboczych. Dostępny jest w dwóch wariantach. W wersji dla wkrętaków warsztatowych, tak jak wspomniałem, o różnych średnicach, a także jako zestaw dwóch przyrządów do wkrętaków izolowanych o pewnym zakresie średnic wkrętaków, które wykorzystać możemy do prac np. elektrycznych podczas montażu sprzętu elektrycznego. Bardzo prosty i poręczny przyrząd do wykorzystania zarówno przez profesjonalistów, jak i przez każdego użytkownika w domu.